Dzień dobry wszystkim, sobota trzynastego sierpnia.
Dzień dobry.
Jesteśmy już ostatni dzień na Samos, więc sprawdzimy jeszcze, jaką temperaturę ma woda w basenie. Po czym zobaczycie pomiar temperatury z plaży Psili Ammos, czyli teoretycznie najładniejszej plaży na Samos. Jest ze mną też i cały wyjazd był z nami mój siostrzeniec Karol, który też prowadzi, założył swój kanał na YouTubie, więc podlinkuję na górze jego kanał, jak możecie, to zajrzyjcie.
Siemanko.
Właśnie zrobił na przykład obszerniejszą relację z tej plaży Psili Ammos i, i pokazał, jak to tam wygląda i opowiedział. A tymczasem przejdźmy już do, do pomiaru temperatury wody w basenie. Dzień dobry, godzina siedemnasta trzydzieści. Znajdujemy się w dalszym ciągu na wyspie Samos, na plaży Psili Ammos. Plaża jest piaszczysta, naprawdę jest tu super piasek. Co prawda na wejściu do wody są takie kamyczki, ale już przechodzimy kawałek dosłownie i później jest czyściutki piasek. Jest też dość płytko, jak można zobaczyć, dokąd ludzie dochodzą. Ja też naprawdę daleko doszedłem i, i cały czas miałem grunt. Jest to podobnie też jak nad Bałtykiem, że najpierw schodzimy, jest troszkę głębiej, a później robi się płycej. Tradycyjnie sprawdzimy, jaka jest temperatura morza, a ja powiem Wam od razu, że naprawdę jest bardzo ciepłe. Także przejdźmy do, do mierzenia. I tak, zróbmy pierwszy pomiar i zobaczmy. dwadzieścia siedem i siedem stopnia. Naprawdę. Woda jest dziś bardzo ciepła. Drugi pomiar tyle samo pokazało. Zróbmy kawałek dalej. Tyle samo. Także naprawdę woda w morzu dzisiaj jest, no bym powiedział, gorąca. To już jest, ale orzeźwiająca. My tu przeszliśmy na piechotę w naszej miejscowości jakieś trzy i pół kilometra i, i nas po prostu orzeźwiła ta woda i super było się kąpać. Przeszliśmy też tak po południu, więc, więc, więc akurat się skończył ten naj, najbardziej, to, to skończyło się to najbardziej palące słońce i, i, i jest super. Indeks U V też już jest poniżej pięciu. Także jeszcze widoczek. Yy, I, i dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście ten odcinek. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, to serdecznie Was zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj pod tym filmem. Cześć, dzięki, trzymajcie się, hej.